Koło Naukowe Pojazdów i Robotów Mobilnych to strategiczne koło na Politechnice Wrocławskiej. Naszym celem jest rozwój motoryzacji i elektromobilności. Naszym głównym projektem jest LEM, czyli lekki elektryczny motocykl, który uczestniczy w międzynarodowych zawodach. Aby zbudować taki motocykl, zaczynamy od fazy projektowania, potem fazy wykonawczej, gdzie na przykład spawamy ramę lub budujemy baterię. Na swoim koncie mamy zbudowanych sześć motocykli, gdzie zawsze stawały na podium na zawodach Smart Moto Challenge. W tamtym roku udało nam się zdyskwalifikować zawodników i wygraliśmy całe zawody.
Edukacja to dział w naszej firmie, który nieustannie rozwijamy, między innymi wspierając ambitne projekty. Do obszarów jego działań należy współpraca ze środowiskiem kół naukowych poprzez dostarczanie narzędzi SOLIDWORKS, profesjonalnych szkoleń, a także pomocy technicznej.
Koło Naukowe Pojazdów i Robotów Mobilnych jest kołem zrzeszającym studentów z całej Politechniki Wrocławskiej i umożliwiającym im pracę przy ciekawych projektach, takich jak pojazd autonomiczny Jurek, pierwszy polski samochód przystosowany do driftu oraz lekki elektryczny motocykl. Dzięki modułowi SOLIDWORKS Electrical byliśmy w stanie zaprojektować całą elektrykę motocykla.
W tym roku postawiliśmy sobie nowy cel. Zorganizowaliśmy zawody elektrycznych motocykli pod nazwą Wrocław Smart Moto Challenge.
Koło Naukowe Pojazdów i Robotów Mobilnych to jedne z wielu kół, które korzysta z programu SOLIDWORKS Student Sponsorship. W ramach programu otrzymują oni dostęp do pełnej gamy rozwiązań SOLIDWORKS, służących między innymi do projektowania, symulacji czy wizualizacji. Dzięki temu mogą realizować oni swoje projekty w sposób profesjonalny, a także zdobywać doświadczenie, które w przyszłości umożliwi im wejście na rynek pracy.